Andrzej wymierzył.
A to tak może być.
Zaklipuję sobie zaraz na bezpiecznym klipie i będzie nęcił. I w ten oto sposób rozpoczynamy
Dzisiejszą przygodę.
następną dzisiejszą przygodę i następną zasiadkę.
Chciałeś powiedzieć dzisiejszą przygodę.
Niestety znowu na spinning nie możemy pojechać, bo Odra po ostatnich opadach jest tak brudna, że nie da rady.
No niestety.
A na tych naszych wodach no, z drapieżnikiem jest bardzo słabo.
A szkoda.
I tak to wygląda.
Ale kiedyś był, nie? Kiedyś był ten drapieżnik, a teraz...
No gdzieś po prostu sobie poszedł.
Ja wiem.
Nie wiem, nie wiemy, czy na wakacje wyjechał, czy to do szkoły już, bo to wrzesień.
A słuchajcie, zaobserwowaliśmy, że z roku na rok jest coraz gorzej, nie? Z roku na rok jest coraz gorzej.
No i nie możemy dojść. Co za przyczyna tego wszystkiego jest, że tego drapieżnika jest tak mało?
Znaczy się, może też znamy przyczyny, ale nie będziemy się może na ten temat wypowiadać, bo jeszcze trzeba byłoby użyć parę niecenzuralnych słów, a po co? To tak między sobą potem możemy sobie pogadać, a wy i tak wiecie.
Poza kamerą.
Tak poza kamerą, a wy i tak wiecie, albo się domyślacie. No, nie ma innych powodów, dlaczego tej ryby tam nie ma, nie? Dobra, kończę, bo czuję, że Jurek zaczyna wciągać mnie w jakąś taką rozmowę, gdzie mogą mi popuścić hamulce.
Tak. <laughs>
I na razie
Andrzej wyczuwa podstęp. <laughs> Nie chce dać się wkręcić.
słuchajcie, od następnej scenki.
<laughs> No. I rzucamy. Jak widzicie, robi się coraz widniej. Ale przyjechaliśmy specjalnie tak wcześnie, bo dowiedzieliśmy się, że jest dosyć duże obłożenie na naszym łowisku i trudno znaleźć miejsce. No nie trafiliśmy tam, gdzie chcieliśmy, no ale wzięliśmy to, co było najlepsze jeszcze z tego, co zostało. A co nam przyniesie, zobaczycie w dalszej części filmu.
Nadciąga poranna mgła jesienna. Przyjechaliśmy, nie było tego, a teraz się robi coraz mocniejsza. Drapieżnik chodzi, bo coraz tu widzimy rybki małe wyskakują, ale to musi być jakiś niewielki okonek. Węteczki mamy przygotowane. Andrzeja jest po drugiej stronie. I czekamy na pierwsze branka.
Pierwsza rybka dzisiejszego dnia. Wychodzi na to, że jakiś chyba leszczyk, co Jurek?
To nie jest duże. Na razie idzie spokojnie.
Tak, leszcz.
I taki leszczyk.
Zobacz, tak, leszczyk w granicach 40 cm. Liczymy na większe. Nie tylko leszczyki.
I oby był to zwiastun
Dobrych brań.
dobrych brań i następnych. Idziemy go wypuścić.
Dokładnie tak. No, pomalutku, Jurek.
Nie w tą stronę, kolego. I oby następne rybki nam brały tego dnia. Popatrzcie, trochę żeśmy tego przygotowali. Różne smaki. O różnym kształcie i gramaturze. Robaczki, kulki okrągłe, waftersy, dumbbellsy, pop-upy.
I zastanawiamy się, co tu dać dzisiaj tej rybce, żeby ona zaczęła z nami współpracować. Zobaczymy. Na razie dałem białego kryla. A jak nie, to później będziemy dalej zmieniali. Andrzej ma rybeczkę, leszczyka i zaraz go uwalniamy. Niech sobie płynie. Czyli weszły nam leszczyki i będziemy coś łowili, a może coś jeszcze przyjdzie. Andrzej holuje prawdopodobnie leszczyka.
No, prawdopodobnie.
Nie widać wielkiego wysiłku na jego twarzy. <laughs> Podbierzemy zawodnika.
No, też taka. Czekaj, wyjdziemy wyżej, wiesz?
O, widzicie, tak około 40 jak znowu. I będziemy wypuszczali go. O, i jak ja to mówię zawsze, pytaj mały, idź po tych większych.
Tak, dokładnie tak. Po dziadków, co najmniej po dziadków.
Co najmniej, żeby coś tu wreszcie nam uderzyło. Andrzej teraz dipuje taką małą czerwoną kuleczkę. Zasypię koszyczek i pokażemy wam, jak ten dip pokazuje się później po wyciągnięciu koszyka. O, zobaczcie, tu jest taka czerwona plamka.
Słuchajcie, kiedyś robiliśmy to w inny sposób, po prostu kropelkę czy dwie na wierzch, na koszyczek, ale co się okazało?
Na wierzch.
Gdybym miał żółtą koszulkę, czy tam jakąś białą, byłoby to widoczne od razu, a że miałem różową, taką jak mamy nasze logo, nie było tego widać, a się okazało <laughs> przy zarzucaniu, gdzieś ta kropelka tam spływała i tych kropek było więcej na plecach <laughs> niż w łowisku. Dlatego żeśmy to zmienili.
Ale jeszcze nie dlatego, bo słuchajcie, bo jak wpadało do wody, to od razu robiło smugę od samej góry do dołu, nie?
Teraz
A teraz nam dopiero jak koszyczek się zaczyna rozsypywać, to to się uwalnia.
to się uwalnia.
I to tą rybę bliżej tej zanęty ściąga.
No ale to dla mnie, wiesz, dla mnie był to też problem, bo <laughs> plecy czerwone to ja dziękuję bardzo, to już wolę takie coś stosować.
No, także z dwóch stron to nam wychodziło.
Tak, że trzeba było coś z tym zmienić, no.
Trochę tak. No. I tak w ten sposób sobie nęcimy i odpowiadamy na kolejne z pytań, które się pojawia w komentarzach pod naszymi filmami. I Andrzej będzie zarzucał wędkę. Jak to mówią, leszcze bierzcie jeszcze.
A może nie. A może jakiś karp.
Może Andrzej, już najwyższy czas na coś większego.
No dokładnie.
I podbierzemy Andrzejowi rybeczkę. Pomału się już pokazuje.
No, dobra.
I kolejny leszczyk dzisiejszego dnia. I do wody z nim. Niech idzie. No. I pitaj mały po te większe. Coś nie chcą nas posłuchać, Andrzej.
No nie chcą. Ale cały czas mam...
Jakieś musisz zaklęcie powiedzieć. <laughs>
Jasne. <laughs> Pewnie. Jeszcze zaklęcia.
No, bo bez zaklęcia to nic nie będzie.
<laughs> Dokładnie.
Dzisiaj wędkujemy na odległości gdzieś około 60 metrów. Trochę wam przybliżę to miejsce. Drobnica tam chodzi. Spławia się. Głębokość liczymy około 4 metrów. Weszły nam leszczyki. Jak weszły leszczyki, to liczymy, że jeszcze przyjdzie ta większa rybka. I oby jak najszybciej. O, no chyba rekord dnia.
Jak na razie.
Andrzej złowił. No tak, tak, tak.
No ale wiesz, no co to jest w porównaniu z takimi leszczami, jakie tu naprawdę, wiesz, pływają, nie?
Pływają.
To jest dzidziuś. No ale lepszy taki niż taki 15-centymetrowy, nie?
I jak gdzieś się zawsze odpływa. Ale ten jakby nas troszeczkę posłuchał
No.
i starszego przyprowadził, nie?
Ten poprzedni.
Ten poprzednio. Ale to tylko jeszcze mówię ci, zaklęcie trzeba jakieś zrobić i Andrzej będą brały.
Jurek, jak ty go wymyślisz, to ja to zaprezentuję. <laughs>
A ja to, że nie wiem, czy zechcesz, bo ja bym to zrobił takie w stylu indiańskim, wiesz, z przytupem.
Aha. Dobra, dobra. <laughs>
<laughs>
Nie wiadomo, co z tego by wyszło jeszcze.
No. Wędkujemy z Andrzejem na spadzie. Tak widzicie tutaj, nie wiem, czy tak dobrze widać, ale widać takie rozjaśnienie w pewnym momencie tutaj na wysokości przed tą tyczką po lewej stronie. Tam jest duże takie wypłycenie i na tym spadzie próbujemy coś pociągnąć. Ale te rybki coś dzisiaj tak mało skutecznie podchodzą do zagadnienia i do współpracy z nami. No i zobaczcie, Andrzej ma żółtego dumbbellsa i branko za brankiem.
No.
A moje zmiany robaczka, teraz dałem smużaka orzech tygrysi, stoi wszystko. Ale nie będziemy zmieniali, walczymy dalej, trzeba wypróbować. I jest leszczyk kolejny.
W podbieraczku.
Dobra, wyciągniemy go do góry, nie? Chyba.
Tak.
Kolega się nie chce ustawić.
Nie chce nam zapozować, ale to jest największy leszczyk dzisiejszego dnia jak na razie. I mówią, że zaklęć nie trzeba mówić. Andrzej nie chce wierzyć. Jak ja mówię, że płyń po większego, to płyń.
<laughs>
Andrzej się tylko uśmiecha.
To jest zaklęcie.
Wiecie, on by musiał taki taniec odstawić.
Jasne.
Taniec, jak to Indianie wywoływali deszcz kiedyś. Na filmach, na westernach pokazywali.
Może deszczu nie będę wywoływał, bo powiem ci, widziałeś to po Odrze, ile tego...
No deszczu, ani deszczu, ani słońca my nie potrzebujemy. Taka w miarę pogodę. No ale żeby ryby brały, to musisz jednak, wiesz, coś wykonać.
Jurek, nie, Jurek, nie, ty na to mnie, na wszystko, ale nie na to.
<laughs>
<laughs> Na to mnie nie naciągniesz. Możesz podpuszczać, nie uda ci się.
Wiecie, z Andrzejem ciężko się rozmawia na takie tematy. Nie kupuję.
Nie, takich tematów nie.
<laughs> No i zobaczcie, jest taki zawodniczek. Nieduży. No i wypuszczamy gościa. Wy nie przyprowadzajcie maluchów, tylko wreszcie te większe. No. Nie w tą stronę, gościu. No. I przyprowadź tych większych braci, a nie takich samych małych.
No tak jak mówisz.
Andrzej, ty musisz taniec jakiś tu odstawić normalnie.
Nie, Jurek.
Taniec łowcy.
Nie. To nie.
<laughs> Taniec łowcy i wtedy nam będą brały.
Nie.
Kończymy dzisiejszą zasiadkę. Co prawda leszczową. Nie brały nam takie rybki, jak żeśmy chcieli. Ale to wszystko wina Andrzeja, bo Andrzej nie chciał żadnego zaklęcia ani tańca odstawić tutaj. Namawiałem go, ale mówi, że nie, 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 no takich rzeczy on nie będzie robił.
Bez komentarza.
<laughs> Nie dał się podpuścić.
Bez komentarza. Jeszcze tam jakieś uszczypliwości w samochodzie, jak będziemy wracać, się poczęstujemy.
<laughs> Słuchajcie, no było jak było, tak te realne wędkarstwo wygląda. Dzisiaj brały leszczyki, liczyliśmy na coś większego, to myślę o karpiu, może amurze, jakiś jesiotr, no ale niestety były leszczyki, z tego też się musimy cieszyć, bo moglibyśmy wyjechać stąd o kiju. Tak jak zawsze powtarzam, najfajniejsze to jest to, że możemy się razem spotkać, pogadać sobie, gdzieś spotkać jakichś kolegów i to jest w tym też bardzo fajne, a i można się z domu wyrwać na świeże powietrze.
Kończymy. Trzymajcie się. Do zobaczenia gdzieś nad wodą.
Cześć.